Drodzy czytelnicy, witam w kolejnej odsłonie Narodowego Czytania dwa tysiące dwudziestego w Gminnej Bibliotece Publicznej w Sieroszewicach. Tym razem w rolę lektorek balladyny wcielą się bibliotekarki naszej placówki. Będzie to oczywiście w podziale na role i już Państwa mówię, kto będzie kim. Pani Marlena Nowak, bibliotekarka filii w Ołoboku, wcieli się w rolę Goplany. Kwestię Grabca przeczyta dla Państwa Dominika Kucharska z filii bibliotecznej w Wielowsi. Chochlika pani Justyna Spruta z filii bibliotecznej w Strzyżewie, a w rolę Skierki wcieli się pani Ewa Kotowska-Rasiak, redaktor internetowy naszej biblioteki. Proszę Państwa, przed Państwem Balladyna, akt pierwszy, scena druga. Zapraszam serdecznie.
Gdzie jest Goplana nasza królowa?
Śpi jeszcze w gople.
I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej, woń taka miła? Czyliż nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro, tak, że niecałe zwierciadło plami w tysiące krążków?
Zanadto skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać. To w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać do mrównika prowadzące, to majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać, to zwiedzać pszczelne ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub rotę przysięgi na wierność matce pszczelnej od znudzonej, od zrodzonej pszczółki, to na trzciny jeziora zwoływać jaskółki i uczyć budownictwa pierworoczne matki, już zamykać stawiane na ptaszęta klatki, nim jaki biedny ptaszek uwieźnie w zapadni na przekór ptasznikowi. Już to pani sroce ciągle trąbić do ucha naukę nie kradnij, albo wróblowi wmawiać, że pięknie świegoce, aby ciągle świegotał nad wieśniaczą chatą. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpi u chłopa za brudnym przypieckiem, między garnkami, babą szczerbatą i dzieckiem.
Bo też ty jesteś leniwy, chochliku. Ach, patrz na słońca promyku, wytryska z wody Goplana, jak powiewny liść ajeru, lekko wiatrem kołysana, jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru, kołysze się, waha, płynie i patrz, patrz, lekka i gibka, Skoczyła z wody jak rybka. Za, na niezbudek warkoczu wiesza się białe rączki, a stopą po fal przeźroczu brylantowe iskry skrzeczą. Ach, czarowna, któż odgadnie, czy się trzyma fal obrączki, czy się na powietrzu kładnie, czy dłonią na kwiatach się wiesza?
Ona ma wianek na głowie. Czy to kwiaty? Czy sitowie?
O nie, to na włosach wróżki uśpione leżą jaskółki, tak powiązane za nóżki. Kiedyś w jesienny poranek upadły na dno rzeczułki. Rzeczułka rzuciła wianek, wianek czarny jak hebany, na złote włosy goplany.
Radzę ci, uciekajmy, mój Skierko kochany. Wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać. Albo obracać młyny, skąd woda uciekła biednemu, biednemu młynarzowi, lub każe spowiadać leniwego szerszenia, nim pójdzie do piekła za kradzież słodkich miodów, lub malować pawie.
Więc uciekaj, ja się bawię. Promienie słońca przenikły jaskółeczek mokre piórka, ożyły, pierzchły i znikły, jak spłoszonych wróbli chmurka. Królowa nasza bez ducha, zadziwiona stoi, słucha, nie śmie wiązać i zaplatać kos rozwianych nie wiem czemu, wianeczkowi uwiędłemu. Przyszło ożyć, skąd mu latać? Goplano, goplano, goplano!
Narwij mi róż, chochliku, poleciał mój wianek.
Już zaczyna się praca.
Czy to jeszcze rano?
Pierwsza wiosny godzina.
Ach, gdzie mój kochanek?
Co mi rozkażesz, królowo? Zadaj piękną ja, jaką pracę, winąć tęczę kolorową albo budować pałace, powojami wiązać dachy i opierać kwiatów gmachy na kolumnach malw i dzwonów lazurowych.
Nie.
Chcesz tronów z wypłakanych nieba chmurek, czy ci przynieść pereł sznurek? Z owych pereł, które dają lep na ptaszki, ale mają takie blaski, takie wody, jak kałkuckie jagody. Chcesz? Lecę na trzęsawicę, dojrzę, dogonię, pochwycę błędnego moczar ognika i zaraz w lilijkę białą oprawię jak do świecznika i nakryję białym dzwonkiem, by ci świecił. Czy to mało? Rozkaż pani, co pod słonkiem, co na ziemi, wszystko zniosę. Drzewa, kwiaty, światło, rosę. Co nad ziemią w ziemi łonie, dźwięki, echa, barwy, wonie, wszystko, o czym kiedy śniły myśli twoje w jezior burzy kołysane.
Skierko miły, ja się kocham.
W czym? Czy w róży bezcierniowej, czy w kalinie, w czterolistnej koniczynie?
Może w kwiatku niech Bóg świeci, który posadzi macocha na grobach mężowskich dzieci? Może w Magdaleny nitce, co bez wiatru leci płocha, lecz w białej margaritce, co piątym listkiem mnie kocha, zabiła młodą pasterkę. W czym się kochasz? Poszlij skierkę, a przyniesie ci kochanka i wplecie do twego wianka i będziesz go wiecznie miała, pieściła i całowała do przyszłej wiosny poranka, do drugiego kwiatu wieku.
Ach, ja się kocham, kocham się w człowieku.
To ludzkie czary.
Tej zimy, gdybym usnęła na skrysztalonym łożu, światło mnie jakieś z głuchego snu gwałtownie ocuciło. Otwieram oczy, patrzę, płomień czerwony, jako z pożaru łuna bije przez lody i słychać jak głuchy huk. Rybacy to rąbali przełomkę biednym rybkom zdradliwą. Nagle okropny krzyk, w przełomkę człowiek spada. Na moje upadł łoże. A czy to światło, podobne barwie róż, które świeciło w moim pałacu szklistym, czy też prawdziwe? Róże na jego licach śmiercią mdlejące, ale się piękny wydał. Ach, piękny, także chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach i nie rozwiązać z wieńca ramion i przykuć łańcuchem pocałunków. Wtem zaczął konać. Musiałam w ten czas, ach, musiałam go wypuścić, gdybym przynajmniej mogła była go wynieść z wody na rękach moich, usta z ustami spoić i życie wlać w ostygłe jego piersi. Ale ty wiesz, co to za męka dla nas, kiedy podobne kwiatom musimy składać rumieniec nasz i piękne barwy wiosny. I do kamieni białych podobne leżeć w głębiach jeziora. Taką ja w ten czas byłam. Musiałam leżeć na dnie, ani się płocho na światło dnia wyrywać. Na pół martwego wyniosłam drżącą ręką i przez otwory w lodzie wybite rzucam. Sama boleśnie wracam na puste łoże, na zimne łoże. A serce moje rozdarł krzyk rybaków, którzy witali w ten czas, gdy ja żegnałam. Jakżem czekała wiosny, przyszła nareszcie, z miłością w moim sercu budzę się. Kwiaty to nic przy jego licach, gwiazdy gasną przy jego jasnych oczach. Ach, kocham, kocham.
Ktoś idzie tutaj lasem.
To on, to on, mój miły, bądź niewiadomym, Skierko.
Ach, cóż to za panna? Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś jakby szklanna. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety, ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie.
Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze?
Nic sobie.
Miły nic sobie.
Jakżeś głupia, mościa pani. Nic sobie to się znaczy, że nic nie przygani. Mojej piękności to jest, żem piękny, a zwę się Grabiec.
Cóż to za anioł obłąkał w tym lesie?
Proszę, cóż za ciekawość w tym wywiędłym schabku.
Proszę cię, panie Grabiec.
Wolno mówić grabku.
Któż jesteś?
Aści, panny sługa. A pytasz, kto ja jestem? To historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach. Pięknie grywał pijany, ale kiedy na trzeźwo, okropnie rzępolił. Do tego był balwierzem i całą wieś golił. Golił i grał na dudach, bo golił w sobotę. Na dudach grał w niedzielę, a potem taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka, wtem kogut zaśpiewał i mój ojciec małżeństwem z żoną los zespolił. Panna młoda wąs miała, ojciec wąs ogolił. I wszystko szło jak z płatka, lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzysku wiejskim pogrzebała. Ja zaś, pośmiertne dzieło pana organisty, jestem, jak mówią, ojca wizerunek czysty. Bo lubię stary miodek i kocham gorzonnę. I uciekam od matki.
Słowa jego wonne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O luby, ja cię kocham.
Cóż to za dziewucha? Obcesowo zaczyna. Wprawdzie to nie dziwy. Ilekroć przez wieś idę, to serca jak śliwy lecą pod moje nogi. Wołają dziewczęta, panie Grabku, grabiątko, niech grabiec pamięta, że jutro grabim siano. Pomóż Grabku grabić. A to znaczy, że za mnie dałyby się zabić. I to, że się na sienie dadzą pocałować.
Czy mnie kochasz, mój miły?
Ha! Trzeba skosztować, na przykład daj całusa.
Stój! Pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Na dziewiczym wianie za każdym pocałunkiem jeden listek spada. Nieraz dziewica czysta i smutkami blada, dlatego że spadł jeden liść u serca kwiatu. Nie śmie kochać i daje pożegnanie światu. I do mogiły idzie, nigdy nie kochana.
Coś wać panna jak mniszka.
Raz pocałowana, będę twoja na wieki i ty mój na wieki.
Ha, pocałunek bliski, a ten mój daleki.
O mój luby,
Dali Bóg, pfu, pocałowałem niby w pachnącą różę, pfu. Róża jest ciałem, ciało jest niby różą, niesmaczno.
mój drogi, więc teraz co wieczora na leśne roz, rozłogi musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili, kiedy księżyc przyświeca, kiedy słownik, słowik kwili, nad falą szklistych jezior, pod wielkim modrzewiem, będziemy razem marzyć przy księżycu.
Nie wiem, co odpowiedzieć babie.
Ty smutny, ty niemy. O, my z tobą, o, my z tobą będziemy szczęśliwi.
Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze.
Czemu?
Bo ja nie lubię wody jak wściekły.
Mojemu kochankowi rwać będę poziomki, maliny.
Lecz ja nie lubię malin, a kiedy dziewczyny niosą dzbanek na głowie, nieraz zrzucam dzbanek, ale to nie dla malin.
Lecz ty, mój kochany, ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź co wieczora.
A to już tego nadto, co za nudna zmora. Nie przyjdę w żaden wieczór.
Dlaczego?
Za borem pewna dziewczyna czeka na grabka wieczorem.
Dziewczyna?
Tak, dziewczyna.
Czy piękna dziewczyna?
Ha, co pannie do tego? Zwie się Balladyna.
Siostra Aliny? Córka wdowy? Ale ona złe ma serce.
Wać panna widzę coś szalona. Nie wierzę w babskie dziwy, sądy i przestróżki. Wszystkie dziewczęta, które mają małe nóżki, to mają piękne usta i serca. A właśnie ona piękną ma nóżkę.
Niech słońce zgaśnie, jeśli mnie ciebie kto wydrze, kochanku. Ty jesteś moim, moim, moim wiecznie. Chciał, chciałbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, chciałbyś miał księżyc za jego rozłamię. Zagaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunków, do kochanki domu. Ach, bądź mi wiernym, błagam cię, zaklinam, na twoje własne szczęście, ach, zaklinam, bo zginiesz, luby, nie razem, nie, razem zginiemy. Ale ty zginiesz także, gdy ja zginę, więc nie chcę zginąć, abyś ty nie zginął. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam wieczorem, przynajmniej dzisiaj nie chodź tam, ja każę.
A któż ty jesteś, co każesz?
Królowa, królowa fali Goplana.
Ej, w nogi, Jezus Maria, atom popadł w biedę. Szatana żona chce być moją żoną.
Niech słońce zgaśnie, niech gwiazdy toną w bezdrożne niebo, niechaj róże więdną, co mi po słońcu, po gwiazdach, po kwiatach. Wolę, wolę je stracić, niż kochanka stracić. Co mam potęgi, co, na, co nadprzyrodzonej siły nad światem, to obrócę na to, aby to serce podbić i mieć moim. Skierku, chochliku! Czy słyszałeś, Skierku, moją rozmowę z kochankiem, aniołem?
Nie każ, ciekawość, szczera moja skrucha. Biały powoju kwiatek uszczyknąłem i końcem różka włożywszy do ucha, słyszałem przez kwiat.
Gdzie chochlik?
Leniwy.
Ach, wstydź się, chochliku, patrz, coś ty narwał, chwastu i pokrzywy, brzydkich piołunów, kończyn, trawniku.
Pozwól mi pani, niech ja go wysiekę za taki wianek.
Ej, ja cię urzekę!
Słuchajcie mię cicho, diabliki. Oto, chochło, polecisz za moim kochankiem. Idź przy nim, przed nim, za nim, yy, jak skacze, jak skoczne ogniki.
I błąkaj po murawach tak, by przed porankiem nie trafił do mieszkania, ani do tej chaty, gdzie mieszkają dwie piękne dziewczęta, dwa kwiaty, córki wdowy, rozumiesz? A o wschodzie słońca tu miłego przyprowadź.
Będę go bez końca błąkał i sadzał w błocie. Ha, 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 ha.
A ty, mój Skierko, leć na mały mostek, gdzie jest mogiła samobójcy Stracha. Ukryjesz się w łozy zarostek. Za godzinę przez ten mostek będzie jechał pan bogaty, ustrojony w złote szaty, jak do ślubu, bez oręży. I kareta złotem błyszczy, i pięć rumaków zaprzęży, cztery karych i klacz biała, przedtem lecąc skryciska, a na mostku wypróchniała leży belka drżąca śliska. Czy rozumiesz?
By wrócić?
Lecz nie szkodzić żywym, ani ludziom, ni koniom.
A potem?
Tego pana w płaszczu złotym, hymnem wiatru czułym, tkliwym, zaprowadź aż do chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa. Uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę i we dwoje odjechał złotą karetą. Luby Skierko, dziecię moje.
Dziewczyna będzie kobietą, nim dwa razy słońce zgaśnie, nim dwa razy księżyc zgaśnie.
Więc rozesłam sylfy, niech pracują na moje szczęście. Teraz nie idzie o to, aby wojskami kwiatów zdobywać niwy. Nie kwiatów strzec mi teraz, nie tęczę winąć, ani słowików uczyć piosenek, ani budzić jaskółki wodne. Kocham, ginę, a jeśli on mnie kochać nie będzie, cała w mgłę się rozpłynę białą i spadnę łzami na jaki polny kwiat i z nim uwiędnę. Rozpływa się w powietrzu.